Nigdy nie przypuszczałam, że moim zadaniem będzie opieka nad tymi wszystkimi kronikami i obszernymi księgozbiorami Legionu. 5 lat wcześniej, kierując swe kroki ku elitarnej Akademii Wojskowej OR, widziałam siebie w zupełnie innym miejscu niż małym, polowym namiocie najemnego oddziału, pochyloną nad stosem starych ksiąg, odnotowującą kolejnych, poległych w boju legionistów, podtrzymującą drewnianą protezą wymykający się ciężki tom i wciąż czując ból oderwanej w wybuchu kończyny. Rubryka stronnicy, nad którą wstrzymuję umoczone w kałamarzu pióro, jest przeznaczona dla mnie. Tu znajdzie się zakończenie mej historii. Żadna opowieść nie zaczyna się jednak od końca. Czas wrócić więc na jej początek. Nazywam się Aurora Vidal, a dokładając tak uwielbiane w mych stronach tytuły, baronesa Aurora Vidal. W wieku 18 lat wstąpiłam z własnej woli do szkoły oficerskiej, by po jej ukończeniu jako przykładna patriotka walczyć z rodzącym się na zachodzie niebezpieczeństwem ze strony nieumarłych. Gówno prawda. Tak naprawdę spieprzyłam do boja, bo rzygać mi się chciało od patrzenia na kolejnych adoratorów. Słuchania, jak rodziciele za moimi plecami omawiają, która z propozycji będzie tą najkorzystniejszą, która stworzy najwięcej korzyści dla rodu Vidal. Była tucznikiem, którego można wystawić na jarmarku i wytargować dobrą stawkę za kawał dorodnej wieprzowiny. Nie, nigdy tego nie chciałam. Jedyne, czego pragnęłam, to wolność. Od tego przepychu, etykiety, manier i fałszywych słówek. W pewnym sensie się udało, ale do tego dojdziemy. Rok. Rok wystarczył popielnemu królowi, by podbić teren należący do Konfederacji Rion. Do Or dotarły wieści, iż Aldermark zwołuje armię, a bliźniaczy bogowie wybrali swych namaszczonych, by ci poprowadzili wojska ku zwycięstwu. Wespół z innymi kadetami obstawialiśmy, jak prędko zakończy się trupi marsz. Licytowaliśmy się, który z owych awatarów zdejmie głowę z karku samozwańczego króla. Nikt wśród nas, studentów, mieszczan, arystokratów rządzących państwem, nikt nie zdawał sobie wtedy sprawy z powagi i potęgi zagrożenia. Niestety wielka armia Aldermarku przegrała, a jeden z bliźniaków przeszedł na stronę króla popiołów.
Nikt nie wie, jak mogło do tego dojść. Jakim sposobem owy władca przełamał boską wolę i nagiął jej powiernika do swej sprawy. Przez rok dumny naród toczył samotną walkę, przegrywając bitwę po bitwie, cofając swe kurczące się wojska aż za Tigerię. Dopiero wtedy zwołano wojenną naradę. Dopiero wtedy nawiązano nić dyplomacji między królestwami wschodu. Dla mnie jednak miało być za wcześnie. Szkolenie w akademii trwa 5 pełnych lat. Dodatkowo ma matka poczęła poruszać swą pajęczyną kontaktów, by usunięto mnie z szeregów uczelni, dzięki czemu mój ewentualny pobór byłby całkowicie niemożliwy, a ja gniłabym w zamkowej wieży należącej do jakiegoś bogatego magnata. Niedoczekanie. Wykorzystałam każdy dzień do maksimum, wynosząc z zajęć jak najwięcej wiedzy. Starałam się ze zdwojoną siłą zgłębiać tajniki zarządzania, taktyki, dowodzenia, manewrowania, wszystkiego, co może zaoferować ci szkoła oficerska. W ten czas nasi alchemicy dokonali przełomu. Triumwirat bogów rzemieślników transmutował czarną ziemię. Substancję, która do tego czasu była jedynie ciekawostką wykorzystywaną do całkowitej dezintegracji martwych organizmów. Czarnostrzał, albo jak mówimy wśród żołnierzy, czarne kule. Amunicja, która była w stanie jednym trafieniem ostatecznie odesłać nieboszczyka na wieczny odpoczynek. Tak, to dawało nadzieję na zwycięstwo. W Warcie Pani Ziemi objawiło się łącznie 9 namaszczonych, w tym związane ze sobą romantycznym uczuciem sławna na cały świat spartańska wojowniczka Shreya i nasza, oriańska wysoka kapłanka inżynierii Triumviratu, której umiejętności były nieocenione w ukończeniu pracy nad czarnymi kulami. Z zimnych i niedostępnych gór szedł również Blasim, zwany Lśniącym, jeden ze starożytnych wybrańców zemijskiego Boga Żywego. 9, których moc nie wyniszczyła wraz z zakończeniem ich zadania. To właśnie on obwieścił, że został powołany do zgładzenia popiernego króla. Dla tej nowej dziewiątki pospiesznie zwołano armię. Taką, jaką każdy kraj był w stanie na prędce zebrać. Uznałam, że to jest mój czas. Czas odważnych decyzji. W mieście stacjonował oddział najemników o długiej tradycji sięgającej czasów Starego Cesarstwa. Legion. Słyszałam o jego cechach. O tym, że tu nikt nie awansuje ze względu na pochodzenie. O tym, że nie obowiązuje ich przynależność względem państw i innych ludów. Nie byłam głupia i naiwna. Wiedziałam, że nie mogę od tak sobie podejść, złożyć swoją kandydaturę, by przyjęto mnie z otwartymi ramionami. No chyba, że doświadczenia innych usług, ale tego bynajmniej nie miałam w planach.
Nie będę tu długo opisywać moich podchodów, ale nadmienię, iż dowódca oddziału grzmiących niedźwiedzi, Kartacz, otrzymał od swojego legata rozkaz przygotowania Legionu pod kątem wsparcia wielkokalibrowego. Mówiąc krótko, Legion potrzebował dział. Cóż, w pierwszej kolejności broń artyleryjska była do armii Or. Najemnicy musieli więc czekać. Jak możecie się już domyślać, postanowiłam wykorzystać fakt, iż poza samymi kolubrynami da się ktoś, o nieskromnie przyznam, wysokim pojęciu i świadomości użytkowania wspaniałego asortymentu naszej technologii rzemieślniczej. Po raz kolejny nie wszystko poszło wedle mojej myśli. Legion nie wziął udziału w tej części operacji wojennych, praktycznie w całości cofając swoje jednostki na tereny Barty. Jednak grzmiące niedźwiedzie pozostały w Or, a Kartacz, postawny przywódca oddziału, brodatej twarzy zniszczonej wieloletnim obcowaniem z prochem strzelniczym, miał dopełnić realizacji kontraktu. Wraz z nim pozostał również stary, schorowany kronikarz, pochodzący z Barty Rashi. Kiedy nareszcie podjęłam decyzję i skonfrontowałam swoją wielką, teoretyczną wiedzę z praktyką nabytą przez lata u Kartacza, po tym jak stary zakapior kwitując językiem zdecydowanie nieprzystającym do obcowania z damami, każde, jego zdaniem nieoptymalne wykorzystanie przewagi broni ciężkiej, myślałam, że to koniec. Złożyłam oficjalne pismo o odejściu z akademii na własne życzenie, a teraz tak brutalnie sprowadzono mnie na ziemię. Jednak Rashi coś we mnie dostrzegł. Być może już wtedy widział we mnie tego, kim obecnie jestem. W sobie tylko znany sposób, ten kulący się ku ziemi staruszek zupełnie niepasujący do obrazu brutalnego oddziału najemników, przekonał artylerzystę, by dać mi szansę. Obarczając oczywiście dodatkową pracą u jego boku. To nie jest tak, że była mu w tym momencie niezbędna. Bartanin miał swoich pomocników, którzy mogli opiekować się wespół z nim księgami. Nigdy nie powiedział mi jak, ani dlaczego nakłonił Kartacza do zmiany decyzji, ale zrobił to. Kiedy pomału zaczęłam zadomawiać się wśród niedźwiedzi, dotarły do nas długo oczekiwane wieści z frontu. W zasadzie część dotarła do nas wcześniej, gdy pewnej nocy patrzyliśmy w piękne, gwieździste niebo. Czarne kule zatrzymały pochód nieumarłych. Siły popielnego króla zostały utrzymane na linii Tigerii, jednak koszta były ogromne. Księżyc pękł niczym tafla lodu, a tysiące jego odłamków spadło po terenach całego świata. Wygasł, tląc się jedynie nikłą emanacją swego dawnego blasku. Pięciu wybranych zostało splugawionych, w tym ten, który miał przynieść klęskę popielnemu królowi. W naszej zgrozie tego dnia Triumwirat był zmuszony wybrać nową, najwyższą kapłankę.
Przez 2 lata stałam się częścią Legionu, a on stał się częścią mnie. Ba! Nawet udało mi się zrzucić miano nieopierzonego rekruta i dostać awans rekomendowany przez samego Kartacza. Tak. Grzmiące niedźwiedzie stały się mi najbliższą rodziną. Tu bywa jak w rodzinie. Czasem ktoś się z kimś poprztyka, a czasem bliżej z bratem. Większość sporów szybko jest żegnana przy kuflu piwa albo podaniu sobie parę razy po gębach. Dziwić się można, jak bardzo wśród swojaków można rozbudować asortyment słów. Oczywiście w kierunku tych mniej górnolotnych. Zarówno artylerzysta, jak i Rashi byli dla mnie mentorami. Koniec końców przywykłam do wyszukiwania odpowiednich fragmentów na pożółkłych stronicach i przepisywaniu blaknących już tekstów. Ten czas namaszczona Shreya przedstawiła swój plan władcom wschodnich królestw. Tym razem już z rozwagą. Wołali chorągwie, zorganizowali karawany z zaopatrzeniem, wyznaczyli punkty strażnicze. Tym razem zaufano taktyce, strategii, a nie pełnej wierze w zdolności zesłane przez bogów. Legion został zwerbowany przez znamienitego warteńskiego generała Aviramusa, stojącego w łańcuchu dowodzenia zaraz po namaszczonej Asriki. Tym razem nie było pośpiechu. Tym razem zebrano wszystkich dostępnych ludzi. Zabrano artylerię i balisty. A każdego żołnierza starannie wyekwipowano. Po kilku wygranych potyczkach wielka bitwa, którą armie wschodu zamierzały wydać popielnemu królowi na polach Ettenmarku, miała być ostatnią. W pewnym sensie taką się okazała. Tam umarł legion, jaki znaliśmy. Tam umarły grzmiące niedźwiedzie. Tam umarłam dawna ja, baronesa Aurora Vidal. Nic nie zapowiadało tak dotkliwej klęski, jaką ponieśliśmy. Żadne raporty wywiadowcze, plotki czy nawet urojenia obłąkanych proroków. Moją rolą jako nowej kronikarki Legionu jest opisanie tej druzgocącej bitwy. Tak też czynię, zgodnie z naukami starego Rashiego, pisząc ją w dwójnasób. Dla potomnych, by mogli inspirować się w trudnych chwilach męstwem, odwagą i nieugiętością poległych towarzyszy boju, a także dla dowództwa ku pamięci, nie szczędząc okropieństw, błędów, niepewności i lęku. Tak byśmy wiedzieli, czym musieliśmy się mierzyć, jakie spotkały nas konsekwencje.
Pola Ettenmarku były w zasadzie jedną wielką równiną. Równiną pogrążoną w szarudze wiosennej mrzawki. Deszcz niemal nie ustępował, odkąd opuściliśmy ufortyfikowane obozy frontu zachodniego i przeprawiliśmy się przez Tigerię, by dotrzeć na tereny, gdzie nasi dowodzący zamierzali w pełni wykorzystać siłę licznej kawalerii. Właśnie konnica miała być kluczem do zwycięstwa i zadania ostatecznej klęski popielnemu królowi. Kartacz słał przekleństwa niemal przez całą drogę do Aldermarku. Po diabła taszczyć te armaty, balisty, skoro na tym cholernym polu będzie można je sobie wsadzić w wiadome miejsce. Zwalniamy nasz pochód, a jak przyjdzie co do czego, nawet nie będzie można wybrać znośnej pozycji, by ciężki sprzęt mógł rozwinąć skrzydła. Tak, stary drań miał rację. Nieliczne pagórki dysponowały tak łagodnym podejściem, że nie byłoby sensu ustawiać ostrokołu ani kopać wilczych dołów. Postawiliśmy więc to, co mieliśmy na dwóch sąsiadujących ze sobą lichych wzniesieniach. Po lewej grzmiące niedźwiedzie ze swoimi armatami oraz Bartańczycy montujący balisty, a po prawej bateria dział ZOR pod sztandarem rodu Vidal. Tak, pułkownikiem artylerii dowodził baron Horatio Vidal. Wiedziałam o tym od momentu naszego wymarszu do Aldermarku, a on wiedział, że znajdzie mnie pośród Legionu. Jednak żadne z nas nie wykonało kroku, by spotkać się twarzą w twarz. Bo i po co? Ziemia była paskudnie grząska. Im dalej na zachód, tym było gorzej. Wiosna i jesień są tu deszczowe. Jednak tutejsi zapewniali nas, że konno jeździ się i wojuje nawet pośród mroźnych wichrów zimy. To, po czym kroczyliśmy, każdą godziną stawało się bagniskiem, ogromną połacią mokradła, poprzez którą wiatr wreszcie dognał do naszych nozdrzy smród. Paskudny odór zbliżającej się śmierci. Stojąc na tym ledwie kilkumetrowym podwyższeniu, widziałam, jak z zachodu poczynają ściągać czarne, smoliste obłoki, przeplatane skrzącymi się wyładowaniami błyskawic. Mrzawka chwilowo zrzedła, ustępując napływającym gęstym oparom mgły. Nie było naturalne. Wiedzieliśmy, że dzisiaj na polu bitwy pojawią się splugawieni, a pierwsza manifestacja ich zbliżającego się nadejścia właśnie kształtowała się przed naszymi oczyma.
W końcu pierwsze sylwetki wychynęły z szarych oparów. Trupy. Dziesiątki, setki, aż wreszcie tysiące ciał w różnych stadiach rozkładu. Żywione zwłoki zarówno bezbronnych kmieci, jak i żołnierzy, wciąż wyekwipowanych w oręż i pancerze, z którymi ruszyli do przegranej walki. Wraz z postępującą nawałnicą ograniczało się pole widzenia. Morze sylwetek nieumarłych zlewało się z ciemną równiną, kryjąc w cieniu to, co jeszcze nie nadeszło. Perspektywa rzęsistego deszczu nie napawała optymizmem. Proch nie lubi się z wodą, a czarnostrzał, choć dużo odporniejszy, też może mieć niewypały w przypadku palby muszkietów. Myśląc teoretycznie, obrana taktyka była prawidłowa, choć jej efekt musiał zostać zredukowany przez pogodę i paskudny, grząski teren. Prawą i lewą flanką ruszyła konnica, wbijając się w końcu klinami w niesłabnący ocean wojsk Popielnego Króla. Spodziewany efekt został osiągnięty, jednak kupiono go stratami. Konie trafiały na zapadliska. Uwolniona szarża blokowała się w murze z trupich sylwetek. Unieruchomionych jeźdźców ściągano z siodeł i mordowano bez litości. W sukurs przyszły palby czarnych kul, w których każda kolejna kładła falę przeciwników, tworząc swego rodzaju makabryczne barykady utrudniające pochód naprzód tej kierowanej wolą samozwańczego króla masy. Ruszyły się też oddziały Legionu. Wilki, kruki, lwy z dumnie uniesionym sztandarem, który ilekroć łopotał na wietrze, zawsze napełnią nasze serca odwagą. Na ryk niedźwiedzi czas miał jeszcze nadejść. Kiedy wydawało się, że mimo trudnego terenu ma się ku dobremu, burza nadeszła, pioruny uderzały nie w ziemię, a w nasze oddziały. Tych gradowych obłoków nie spadł deszcz. Szary, drażniący nozdrza i płuca popiół. Tam był, nadchodził wraz z tumanami pyłu, zagrożeniem, którego nigdy jeszcze nie widzieliśmy. Widziałam, jak na aldermarską jazdę spada ława zakutej w czarne zbroje pancernej konnicy, jak wraz z nią dziesiątkowane są walczące zajadle wilki. Na prawym skrzydle ogromne, monstrualne sylwetki przypominające bliźniacze wersje baśniowych olbrzymów poszywanych z ciał poddanych badaniom obłąkanego medyka, samą swoją masą rwą zwarte szyki bartańskiej piechoty. Widziałam, jak z ciemnych obłoków wypadają latające kształty, porywając pogrążonych w popielnych chmurach muszkieterów z Or. Nasze srebrne jelenie.
Czekając na rozkazy, patrzyłam, jak zgromadzeni wokół lwów żołnierze są odcinani od ariergardy przez strumienie zbrojnych trupów. Nie, na to nie byliśmy gotowi. Na to nie był przygotowany geniusz taktyczny namaszczonej Szrei. Na to nie były przygotowane nasze oddziały, ani nie były przygotowane zdjęte trwogą ludzkie serca. Kiedy pierwsza linia całkowicie się załamała, wreszcie padł rozkaz dla armat. Miał mi w głowie beznamiętnie, zupełnie niesprawczo. Patrzyłam, jak kolejni padają pod naporem, jak szeregi przelewają się dalej w kierunku odwodu i naszych stanowisk. Dudniły rogi, grały trąbki, a my patrzyliśmy, sparaliżowani, urzeczeni tym spektaklem nieuniknionej klęski. W końcu z tego letargu wyrwał mnie ryk dowódcy, musztrującego nas jedno po drugim, dosadnie przypominając o przynależności, o obowiązku. W końcu trwoga opadła. Dopadliśmy armat i pogrążyliśmy się w rutynie. Niedźwiedzie grzmiały wyjątkowo głośno. Ryk w akompaniamencie oriańskiej baterii grał swoją gromką sonatę, wycinając przy tym tłumy umrzyków, rozrywając zlepieńców i kładąc niepowstrzymanych berserkerów. Kiedy znów w serca armii wlała się nadzieja zasnutego czernią i popiołem nieba, na nasze stanowiska posypały się najeżone ostrzami ładunki wybuchowe. Pamiętam, jak Kartacz złapał mnie w pół i powalił z wrzaskiem na ziemię. Później nastąpiła ogłuszająca eksplozja. Kiedy uszy opuścił przeraźliwy pisk, a wzrok był w stanie wyłapać cokolwiek, zorientowałam się, że ściskam kurczowo krwawy ochłap, którym był mój dowódca. Że patrzę w kierunku, gdzie powinna znajdować się moja prawa noga. Zamiast niej jest krwawiący kikut. W odruchu próbowałam wstać. Jednak moją lewą rękę przygwoździł ociekający stróżką zielonej cieczy metalowy kolec wielkości 2 stóp. Dopiero wtedy poznałam, co to prawdziwy ból. Jad zepsucia począł wnikać w moje żyły, rozrywając je od środka. Odbierające zmysły potępieńczo wyjące głosy w głowie rozpętały swoją kakofonię. Resztkami świadomości widziałam, jak zbliża się do mnie ogromna, emanująca czernią postać, uzbrojona w dwa zakrzywione sierpy.
Koniec, który zbliżał się z każdym krokiem. W myślach słałam modły do Asryki, by ta okazała mi łaskę i zabrała teraz, nim to monstrum stanie nade mną. Wiem, bogowie są nieprzeniknieni i nie słuchają modlitw swych wyznawców. Jednak coś rozbłysło za cyklopem. Płomień, ogień, pożoga, która nań spadła i kroczące w jego otoczeniu trupy. Sylwetka tańcząca w ogniu, lewirująca z prędkością niepojętą dla mojego kruszącego się umysłu. Kiedy z ziemi poderwały mnie dwie sylwetki młodych rekrutów Legionu, tych pozostających z tyłu, strzegących taborów. Śmiałam się. Śmiałam się, szczerząc zęby, niczym kruk węszący padlinę. Noszono mnie pośpiesznie z pobojowiska, targaną chichotem, spazmami boleści. Po prostu patrzyłam, jak pożoga ogarnia sobą cały teren, odcinając nas od nieumarłych. Śmiałam się w twarz. Śmiałam się, by nie płakać. Po tych, co zostali na pagórkach, po niedźwiedziach, po kartaczu. Był koniec Ettenmarku. Przegraliśmy. Rozbite wojska rozpierzchły się na wszystkie strony. Podobno największe siły zgromadziły się wokół Szrei i odpierają nieumarłych, wycofując się ciężkim, południowym szlakiem w kierunku Borów Pani. A my? Nam również pozostał odwrót. Pamiętam, co na naradach mówił Rashi, którego nie dane mi było już zobaczyć. W razie najgorszego scenariusza, jedynym miejscem, do którego możemy się wycofać, nie narażając na rozbicie przez masy wroga, które już przez nas przelały, ścigając większe oddziały Armii Wschodu, jest położona wysoko w górach twierdza Niebiańskiego Sztyletu. Tam przezimujemy, wykorzystując potencjał militarny tej starożytnej fortecy. A gdy śniegi wysokich szczytów stopnieją, ruszymy do Barty. Spytacie, co ze mną? Kiedy wrzucono mnie na stół felczera, pogrążoną w gorączce i majakach, widziałam, jak ta, kręcąc głową, bierze do ręki piłę. Ktoś wlewa mi do gardła paskudny odwar i na koniec wsadza drewienko do ust. Gdybym miała wtedy siłę, krzyczałabym, żeby mnie dobili, bo i na co komu żołnierz bez ręki i nogi. Pamiętam, że poły namiotu rozwarły się, a ktoś wszedł do środka. Głowę dałabym sobie uciąć, że jedną z postaci był mój ojciec, a drugą jakaś obita w stalowy pancerz żołnierka. Pamiętam, że biło od niej niewyobrażalne ciepło. Ciepło, dające spokój i ukojenie, to tak bardzo wtedy potrzebowałam. Pamiętam, jak ujęła w dłonie moją twarz, a ja tonęłam w tym ognistym spojrzeniu pomarańczowych tęczówek.
Ciało zalała fala ognia, ale przyjemnego, rozkosznego, błogiego, niosąca długo wyczekiwany sen. Kiedy się obudziłam, lewa ręka była już historią. Ledwo mogłam usiąść, ale ciało uleczono z jątrzącego krew zepsucia. Zostałam jedyną osobą z bliskiego otoczenia Rashiego, która przeżyła bitwę. Kroniki, księgi i grymuary ocalały. Ja chciałam kultywować dalej nieprzerwaną od wieków tradycję Legionu. Zaopiekować się jego największym skarbem. Tak. W takich okolicznościach stałam się kronikarką. Czeka nas długa i ciężka droga, w której Legion napotka ogrom niebezpieczeństw. Wielu nas zginie, lecz wypełnimy rozkazy. Jesteśmy Legionem i choć zostaliśmy zgładzeni, odrodzimy się. Odrodzimy się w blasku płomienia, który jest z nami. W ogniu nasza nadzieja.